Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się odmianą winogron, która z całą pewnością jest Wam bardzo dobrze znana, mianowicie myślę tutaj o Chardonnay. Przy czym nie chodzi o to, żeby opowiedzieć o tym, jak Chardonnay prezentuje się w różnych częściach świata, ale tak naprawdę skupimy się na jednym regionie, na tym, który w moim przekonaniu jest jednym z najsłynniejszych, a z całą pewnością jednym z najważniejszych, dlatego że stamtąd właśnie płyną różnego rodzaju inspiracje, którymi kierują się winiarze na całym świecie, tworząc swoje różne interpretacje odmiany Chardonnay. Dzisiaj zajmiemy się winami Chablis z regionu, który jest położony na północ od Burgundii. W zasadzie jest w pewnym sensie częścią Burgundii, a Burgundia to kraina, gdzie rosną pinot noir i właśnie winogrona Chardonnay. Jest to oczywiście teren bardzo chłodnego klimatu. W związku z tym uprawa winorośli tam wymaga niesamowitej troski i precyzji od strony, ze strony winogrodników. Natomiast sam region Chablis jest jeszcze bardziej wysunięty na północ, tym samym jest to miejsce chłodniejsze, takie, w którym winiarzom zdecydowanie jest trudno. Chociażby za sprawą wiosennych przymrozków, które niejednokrotnie, można powiedzieć, wręcz dziesiątkują potencjalny zbiór winogron. W związku z tym winiarze musieli tam naprawdę sztukę troski o winorośle opanować do perfekcji, a stało się to na przestrzeni ostatnich kilkunastu wieków, dlatego że tyle mniej więcej obejmuje historia winiarstwa w regionie Chablis. Zacznijmy zatem od tego, skąd się bierze ta niesamowita intensywność, atrakcyjność, czy wreszcie inność odmian Chardonnay właśnie rosnących w regionie Chablis. Otóż ten chłodny klimat pozwala winogronom Chardonnay uwidocznić, pokazać pewnego rodzaju świeżość, rześkość. Zwykle Chardonnay nie jest winem, które jest zbyt kwaskowe, raczej ma taką powściągliwą aromatyczność, natomiast w regionie Chablis wina są zwykle cytrusowe, dosyć rześkie, bardzo takie mineralne, a ta mineralność z kolei właśnie związana jest z glebami. Czyli z jednej strony mamy klimat, który daje nam świeżość, a z drugiej strony mamy gleby dające nam pewnego rodzaju charakter, pewnego rodzaju styl. I te gleby tutaj w gruncie rzeczy są kluczem do pewnego rodzaju podziału win na różnego rodzaju grupy. Mnisi, którzy zapoczątkowali winiarstwo w regionie Chablis, przez kolejne wieki spróbowali ukształtować pewnego rodzaju wiedzę na temat tego, jakie wina są w stanie powstawać z poszczególnych parceli. No i w wyniku tego całego procesu wydzielono szereg tak zwanych klimatów. Klimatów, czyli parceli, miejsc cechujących się pewnymi określonymi parametrami, głównie tak naprawdę parametrami finalnie w winie smakowymi. I tych klimatów jest w tej chwili w regionie Chablis czterdzieści. Przy czym czterdzieści siedem tak naprawdę. Przy czym te czterdzieści siedem klimatów dotyczy dwóch najwyższych kategorii jakościowych właśnie w Chablis. No ale zacznijmy od tego, ile w sumie mamy tych kategorii jakościowych. Mianowicie mamy tam wina, które określamy jako Petit Chablis, a więc małe Chablis. Mamy wina Chablis i mamy dwie najwyższe kategorie Premier Cru i Grand Cru. Win Petit Chablis powstaje zaledwie około dwadzieścia procent. Tej głównej kategorii, czyli Chablis, mniej więcej sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka procent, natomiast Premier Cru i Grand Cru to jest cała reszta. Przy czym w kategorii Grand Cru powstaje mniej więcej około jednego, do może do półtora procenta wszystkich win Chablis. Zacznijmy zatem od wina Petit Chablis. Petit Chablis, wino z winnicy Lamblin and Fils. To jest wino, które powstało na glebach z okresu, z okresu portlandzkiego, a więc w historii ziemi różne okresy ukształtowały odmienne style czy odmienne charaktery gleb. W regionie Chablis mamy do czynienia z dwoma rodzajami. Pierwszy, który nas w tej chwili interesuje, to jest okres portlandzki. To są gleby, które stanowią pewnego rodzaju mieszaninę wapienia, gliny i żwiru. I właśnie ten, ten glebowy charakter dosyć wyraźnie odnajdujemy w winach Petit Chablis. One są zwykle dosyć świeże, rześkie, cytrusowe. No, sprawdźmy, jak to, jak to tutaj w tym przypadku wygląda. No, wino, co dosyć jasne i oczywiste w przypadku młodszego rocznika, tu mamy dwudziesty trzeci, ma pewnego rodzaju właśnie refleksy takie zielonkawe, które nam od razu sugerują świeżość, taką no, rześkość, cytrusowość w winie. No, oczywiście nos jak najbardziej odpowiada temu, co widzieliśmy w kolorze, czyli mamy tutaj owoce cytrusowe. Mamy troszeczkę takiego pewnego rodzaju jak gdyby soku z, z, z limonki, który jest cytrusem, ale jest takim cytrusem fajnie aromatycznym. Może delikatne już są jakby takie wejścia w stronę pewnego rodzaju takiej dojrzałości, która mogłaby przypominać nam na przykład grejpfruta. Przy czym to nie jest raczej grejpfrut czerwony, a żółty, taka pewnego rodzaju rozbudowana, można powiedzieć, cytrusowość. W związku z tym nie mamy wyłącznie limonki czy cytryny, ale mamy również takie nuty właśnie grejpfrutowe, które być może pokażą nam w ustach pewnego rodzaju goryczkę. No zobaczymy, czy rzeczywiście to jest dobre przypuszczenie.
Sporo świeżości. Oczywiście młody rocznik jest nieodparcie związany właśnie z taką świeżością. Wino Petit Chablis nie jest winem bardzo gęstym, bardzo takim zbudowanym, oleistym. Tutaj jest w miarę niewielki poziom alkoholu, około dwunastu procent i to odczuwamy jako pewnego rodzaju taką eteryczność i ulotność. Aczkolwiek przy tej swojej delikatności to wino ma jakby taką niezłą trwałość na podniebieniu, bowiem cały czas utrzymuje się ten taki przyjemny, cytrusowy posmak. To, co zacząłem przypuszczać po powąchaniu wina, a więc taki lekki grapefruit, jest również w ustach obecny w postaci takiej delikatnej goryczki. Ona jest dosyć typowa dla odmiany Chardonnay, przy czym to nie jest taka mocna goryczka jak w przypadku win z basenu Morza Śródziemnego, gdzie Vermentino czy czy na przykład Verdeca czy Fiano mają pewnego rodzaju goryczkę. Tutaj ta goryczka jest delikatniejsza, subtelniejsza. Ona ma taką swoistą, można powiedzieć, teksturę, która sprawia, iż Chablis, czy w przypadku Petit Chablis, wyraźnie odróżnia się od większości win Chardonnay. Co ważne, w regionie Chablis dosyć rzadko stosuje się beczki dębowe, a więc mamy do czynienia z fermentacją i późniejszym dojrzewaniem, które bazuje tylko i wyłącznie na, na naturalnych cechach odmian winogron. Petit Chablis to świetne wino, które może posłużyć nam jako aperitif. Dobrze sprawdzi się również przy różnego rodzaju rybach czy owocach morza. Świetne będzie do, do ostrych, czyli do surowych owoców morza. No daje też dużo przyjemności w taki, powiedziałbym, letni dzień, kiedy oczekujemy niezbyt słodkich doznań w przypadku wina, gdzie zależy nam na pewnego rodzaju orzeźwieniu. Świetny przykład właśnie Petit Chablis, które w moim przekonaniu nawet niekoniecznie musiałoby mieć ten przydomek czy dopisek Petit. To wino akurat z Lamblin and Fils bardzo mocno przypomina wina Chablis, a więc ten core, można powiedzieć, tamtego regionu. Lamblin and Fils jest winnicą, która już od mniej więcej gdzieś końca osiemnastego wieku zajęła się winiarstwem i kolejne pokolenia, głównie panów, bo akurat tutaj panowie wiedli prym, panów z rodziny Lamblin kształtują styl winiarstwa. To jest winnica, która dosyć mocno również obecna jest w tworzeniu pewnego rodzaju charakterystyki, pewnego rodzaju regulacji, norm, które mówią, jak w regionie powstają wina. W związku z tym dom Lamblin and Fils stanowi taki mocny, można powiedzieć, punkt na mapie tamtejszego winiarstwa. No ale przejdźmy do wina, które jest na drugim biegunie. Sprawdźmy, jak smakuje Chablis w wersji Premier Cru. W wersji Premier Cru oczywiście tylko i wyłącznie wykorzystano winogrona Chardonnay. Tutaj nie ma żadnych kuparzy. Natomiast zarówno Premier Cru, jak i ta topowa kategoria Grand Cru przede wszystkim powstaje z gleb, które określamy jako kimeryt, a więc gleby bardzo wapienne. Co ciekawe, dosyć często będąc w Chablis można zobaczyć, jak te gleby wyglądają, dlatego że one nie są zbyt głęboko posadowione i korzenie roślin bardzo łatwo docierają do tej warstwy, która jest właśnie bogata w tego rodzaju wapienie. A jak powstały gleby kimeryckie? Otóż ponad sto pięćdziesiąt milionów lat temu, w zasadzie sto pięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt cztery miliony lat temu, tam, gdzie obecnie znajduje się Chablis, było ciepłe, dosyć płytkie morze i przez kolejne miliony lat różnego rodzaju organizmy morskie, obumierając, opadały na dno i ze swoich skorup utworzyły dosyć grubą warstwę, która w wyniku kolejnych procesów górotwórczych czy, czy, czy tektonicznych działała pod pewnego rodzaju ciśnieniem i tam powstały gleby właśnie wapienne. I często właśnie w tych glebach wapiennych możemy znaleźć nawet drobiny, które są skamieniałościami chociażby drobnych ostryg, które wówczas bardzo obficie w tamtym miejscu występowały. I właśnie ten kimerycki, ta, ta kimerycka gleba kształtuje styl win Chablis Premier Cru i Grand Cru. Tutaj mamy do czynienia ze starszym winem, w związku z tym kolor jest bardziej intensywny, zaczyna wpadać w takie lekkie zażółcenia. Wina Premier Cru i Grand Cru są w stanie wytrzymać w butelce dziesięć, kilkanaście lat. Grand Cru nawet i dwadzieścia lat czasami w dobrej kondycji potrafią przetrwać. W związku z tym to są wina, które już z gruntu mówią o sobie, iż nadają się przede wszystkim do troszeczkę mocniejszych wyzwa-, wyzwań, jeżeli chodzi o towarzystwo na stole. No ale sprawdźmy. Nos dużo bardziej złożony. Oczywiście jest typowa mineralność, świeżość. No, chciałoby się powiedzieć, że wręcz ten kimeryt tutaj przebrzmiewa dosyć wyraźnie, ale to jest raczej pewnego rodzaju taka właśnie kremowość. Wina w Chablis przechodzą tą drugą fermentację malolaktyczną, która sprawia, iż kwasowość w winie jest troszeczkę później delikatniejsza. Wino wydaje się właśnie takie bardziej kremowe, bardziej krągłe. Stąd też w ustach czujemy pewnego rodzaju właśnie takie kremowe akcenty. Tutaj już nam się pojawiają nuty miodowe, takie lekko podsuszanych owoców. No taka fajna ziołowość rzeczywiście stanowi o drugim planie wina. To jest efekt dojrzewania wina w czasie, a więc mamy nuty trzeciorzędowe związane właśnie z wiekiem wina. Wino znacznie lepiej zbudowane niż Petit Chablis. Lepszą budowę ma, lepszą strukturę, więcej krągłości, więcej tych nut takich kremowych. To już nie jest taka cytrusowość, taka rześkość, to raczej są dojrzałe, mineralne akcenty, które sprawiają, że to wino niekoniecznie w tej chwili posadowiłbym w okolicach świeżych ostryg, bardziej w towarzystwie morskiej ryby z jakimś sosem kremowym, czy wręcz cielęciny, czy, czy może jakichś różnego rodzaju zapiekanych, dosyć jednak mimo wszystko finezyjnych dań, dlatego że w winach Chablis nie brakuje przede wszystkim właśnie finezji i wielkości. A już nie wspominając o trwałości na podniebieniu, tak jak Petit Chablis było bardzo trwałym winem, ono się długo utrzymywało na podniebieniu, tutaj cały czas, mimo moich opowieści na temat tego wina, które trwają i trwają, ciągle utrzymuje ten taki fajny, strukturalny charakter wina. W związku z tym w Chablis warto zastanowić się, z jakiej części wino pochodzi, czy Petit Chablis, czy Chablis pochodzi właśnie z gleb portlandzkich, a więc dających więcej takiej rześkości, swobody, czy może z tych bardziej esencjonalnych, kimeryckich, gdzie mamy akcenty takie mocno mineralne. I co w sumie może istotne na samo zakończenie, wino Chablis, będąc winem francuskim, czasami może budzić pewnego rodzaju wątpliwości, jak czytać tą nazwę. W związku z tym pamiętajmy, iż Chablis dobrze nam się powinno kojarzyć z innym słowem, które świetnie znamy, mianowicie Chablis, czyli dobyć szabli. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję. Tymczasem.